Czy twój blok używa się do czegoś konkretnego, czy tylko do budowania lub wydobywania?
Wydaje mi się, że jest on tylko do budowania, do dekoracji.
Okej, <laughs> czyli eliminujemy, eliminujemy.
Czy twój blok występuje w postaci jakiejś cieczy?
Nie.
Nie występuje w postaci cieczy, okej. To mamy zamknięte.
Czy twój blok występuje w jaskini?
Nie, nie występuje. Mówimy o overworldzie, tak?
Tak.
To nie występuje.
Ty jesteś w jaskiniach, ty jesteś w jaskiniach. I tyle w sumie. Dobra, twoja kolej.
Czy gdy zniszczymy twój blok, to wypada z niego nie blok, tylko jakiś przedmiot, ruda, coś tego typu?
Coś wypada, no.
Coś wypada. Tak, nie, nie. Powiedzmy, że z ciebie też nie.
Czy twój blok występuje w Netherze?
Nie, nie występuje w Netherze.
Okej, czyli ciebie usuwam i ciebie usuwam. Dobra, zostały mi trzy.
Czy twojego bloku, a raczej z tego, co on dropi, gdy go zniszczysz, można zbudować narzędzia?
Nie.
Okej, no to mam dwa bloki.
Czy twój blok występuje w endzie?
Nie wiem, możesz się domyślić. <laughs> Tak.
<laughs> Występuje w endzie? Okej, to zostało mi jedno, ale i tak możesz wygrać, jak teraz trafisz.
Tak, występuje. Czy twoim blokiem jest glowstone?
Nie. Czy twoim blokiem jest endstone?
Może?
<laughs>